Uwielbiamy dbać o skórę. Z myślą o Was stworzyłyśmy w Łodzi miejsce, które zajmuje się zdrowiem i urodą skóry w sposób kompleksowy. W naszym gabinecie znajdziesz najlepszych specjalistów, którzy łączą swoją wiedzę i doświadczenie tak, abyście mogli cieszyć się zdrowym, pięknym i młodym wyglądem. Praca z pacjentem to nasza ogromna pasja, a naszym celem jest otrzymywanie szybkich i trwałych rezultatów, które dadzą pacjentom poczucie spełnienia i odpowiedzą na ich oczekiwania. Jednocześnie bardzo dbamy o bezpieczeństwo prowadzonych terapii. Dlatego możesz w spokoju oddać dbanie o siebie w nasze ręce, a to wszystko przy kawie, w cudownej atmosferze spokoju i relaksu.
Do współpracy zaprosiłyśmy kosmetologów, dermatologa, lekarza medycyny estetycznej i dietetyka klinicznego. I dzięki temu w ofercie naszego gabinetu mamy dla Was nie tylko skuteczne terapie dla skóry twarzy, ale także innowacyjne rozwiązania dla ciała. Dziś Skin Masters to kompleksowe miejsce, w którym dzięki współpracy wielu specjalistów możemy spełniać oczekiwania i marzenia o pięknej skórze pacjentów w każdym wieku.
Od zawsze dobry wygląd wpływał na nasze samopoczucie. W dzisiejszych czasach dbanie o siebie jest jednak tak samo ważne dla kobiet, jak i mężczyzn. Szeroko pojęta medycyna estetyczna stała się łatwiej dostępna, a dbanie o siebie dużo prostsze. W rękach specjalistów posiadających odpowiednią wiedzę, doświadczenie i kwalifikacje, medycyna estetyczna pozwala w sposób bezpieczny i odpowiedzialny zachować, ale też i przywracać skórze dobrą kondycję, a twarzy piękno.
Skin Masters nieustannie się rozwija. Pozwala nam na to wiedza, którą cały czas poszerzamy, zespół doświadczonych specjalistów, park sprzętowy oraz indywidualne podejścia. Posiadamy najlepszy sprzęt diagnostyczny, pozwalający na odpowiednią kwalifikację do zabiegu, jak i na monitorowanie efektu. W kompleksowym wywiadzie z Tobą przedstawimy Ci plan na sukces. I pamiętaj, piękna skóra to nie przypadek, to efekt.
Dla nas komfort pacjenta jest bardzo ważny. Dlatego wprowadziliśmy do Skin Masters całkowicie bezbolesną depilację laserową. Zabieg ten w naszym miejscu jest wyjątkowo skuteczny. Z tego zabiegu korzystają zarówno kobiety, jak i mężczyźni. I wszyscy podkreślają, jak pozytywnie zaskoczeni są brakiem bólu i efektem w krótkim czasie.
Modelowanie sylwetki? Precyzyjnie wyselekcjonowałyśmy najlepsze sprzęty i terapie manualne. Po co? Dzięki temu możemy z ogromną skutecznością komponować indywidualne, spersonalizowane terapie. Usunięcie nadmiernej tkanki tłuszczowej, redukcja celulitu, ujędrnienie, usunięcie nadmiaru wody. Wymarzona sylwetka nie tylko do lata, ale też na lata.